No to może być. Ale u nich nie ma żadnych karo. A my Plutonik piękny. Oczywiście czołgi z kampanii fokusujemy, nie?
I ładnie obok siebie nawet stoimy.
Ja mam fulla golda.
Ty spotkaniówkę włączyłeś.
Ja lubię spotkaniówki.
Ile on ma na minusie elewacji? 9.
Ale ma światła z tyłu.
O, ale ja dziękuję. Te przeładowanie to jest konkret. No tutaj by warto po jednej wrzucić. A ja już mam dwie. EBR stoi na awku.
Prawo, do prawa, proszę do prawa.
Jeden EBR pany na awku.
Dobra, to weźmy go zrobimy.
I Progetto tutaj podjechał. Uważaj, proszę. Taki.
Dobra.
Uważaj, Super Conqueror. Uważaj, bo też pikuje na wieżę. 105 jest na snipe.
No odbija, ja już odbiłem z hita od STB-ka.
Po? Damage jest fajny.
No fajnie, fajnie.
Dwie pestki 490. Ale no nie mów, że to ta bitwa tak się szybko skończy zaraz. Ale ten damage per minute jest słaby, bardzo słaby. Coś tam odbiłam. Tutaj warto też chyba dwa pociski wystrzelić i zostawić resztę, żeby się doładowały.
Amunicyjny, to ja już mam pograne.
Kurwa.
I 40 sekund do naprawy.
Ja nie mam dowódcy. I mam tak samo 40.
No i nie mów, że te cymbały skapują.
Ojej, no serio? Nie, chyba ulaniec zjeżdża.
12 sekund. 1300 damage'a. No. A to ten tu nas świeci. Na dobicie 105. Wiecie, ile jedną peskę ładuje? 32 sekundy.
O kurwa.
Na amunicyjnym. Nie, to skoczymy jeszcze jedną szybko, co?
No.
Słaba bitwa, bardzo słaba bitwa.
Ja 3,5 tysiąca, nie narzekam. Fajna bitwa.
1690. Wiecie, gdzie mnie przebił ISem 7 chyba? W same policzek wieży, jak pikowałem. Ale był w dół. Ja trzecią.
Ale... No ja też drugą. O kurde, ale ładny wynik.
Którą klasę zrobiłeś?
Ty, ale zobacz, ja więcej musiałem kurde dojść, miałem trochę mniej od ciebie.
Drugą.